Podczas każdego wyjazdu szkoleniowego, kiedy to zwiedzamy hotele na danej destynacji, zawsze pojawia się jakaś perełka, która nas zaskoczy. Zobaczcie z nami hotel PAPPAS. Na początek lobby i świeżo wyremontowane pokoje. Jak widać, warto dopłacić do widoku na morze. Widoki z hotelu są obłędne. W hotelu obowiązuje opcja All Inclusive Light, czyli śniadania, lunche serwowane i kolacje w formie bogatego bufetu. Do kolacji serwowane jest wino, woda i soki dla dzieci. Napoje alkoholowe jak wino, piwo, uzo i bezalkoholowe podawane są w barze w wyznaczonych godzinach. O siedemnastej mamy herbatę, kawę, ciasteczka i lody. Infrastruktura hotelu nie jest może jakaś ogromna, ale dla takich widoków zdecydowanie warto wybrać się tutaj na urlop. Hotel jest też blisko centrum miejscowości Loutraki, więc jest też gdzie wyjść. Gorąco polecam hotel PAPPAS.